Do Sorrento nie jedzie się dla atrakcji, jedzie się, żeby coś poczuć, chociaż samemu trudno powiedzieć co. Z Neapolu zwykłym podmiejskim pociągiem za niecałe 4 euro przyjeżdżam do miejsca, które pachnie cytrusami i urlopem. Wszędzie światło, wszędzie morze, wszędzie cytryny. Nie planowałem się tu zatrzymać na długo, ale Sorrento nie pyta cię, ile masz czasu, po prostu zostajesz, choćby na chwilę. Oto Sorrento. Ja mam na imię Marcin, a to jest mój kanał Edinburger. Przyjeżdżamy do Sorrento z Neapolu, a tak naprawdę zaczęliśmy podróż wcześniej w Mediolanie, skąd wsiedliśmy w szybki pociąg i z przesiadką w Neapolu dojechaliśmy podmiejską kolejką aż do Sorrento. To zwyczajny pociąg drugiej klasy, plastikowe siedzenia, żadna luksusowa liga, po prostu kolej lokalna i komfort adekwatny do budżetu. Bilet z Neapolu kosztował 3,60 €. Kupicie go w kasie przy torze numer 3 ze stacji Napoli Centrale. Po przyjeździe, choć miasto pełne jest eleganckich restauracji i szykownych knajpek, my wpadamy do zwykłej pizzerii o nazwie Favorita. Lokalny biznes, sporo lokalsów, bez udziwnień. Zamawiamy pizzę za 10 euro oraz piwko za 3 euro. Wieczorem robimy sobie jeszcze spacer, lecz bez kamery. Tu jest już rano i oto miejsce, na którym zjemy śniadanie. Nasz balkon, popatrzcie tylko. Nasz nocleg to apartament o nazwie Casa del Corso, który funkcjonuje jako pokój z balkonem i łazienką w formule bed and breakfast. Śniadanie jest wliczone w cenie i podawane prosto do pokoju. Dziewczyna przywozi nam je na wózeczku. Na 3 noce to w zupełności nam wystarcza, szczególnie że planujemy spędzać czas głównie poza pokojem, bo Sorrento ma naprawdę wiele do zaoferowania. Nocleg kosztował za 3 noce 210 funtów, co daje około 80 euro za noc. Sorrento to miasto cytryn, a właściwie cytrusów w ogóle. Wszędzie wchodzisz w uliczkę i masz drzewa obsypane owocami. To niewielkie miasteczko, ale kultowe we włoskiej turystyce. Znajduje się tu ten charakterystyczny wąwóz, bardzo malowniczy i stanowiący jedno z najbardziej rozpoznawalnych miejsc wokół Sorrento.
Zaczynamy spacer. Obok wąwozu jest zejście schodami na plażę, ale nie idziemy tam od razu. Najpierw chcemy poczuć klimat miasteczka. Wąskie uliczki, sklepy z pamiątkami, wyroby z cytryn, limoncello, cytryny o gigantycznych rozmiarach to specjalna odmiana, która tutaj dojrzewa. Warto podkreślić, że sezon turystyczny w Sorrento trwa od późnej wiosny aż do jesieni, a wczesna wiosna, jesteśmy tu w marcu, to dobry moment na wizytę, jeśli chcecie uniknąć tłumów. Idziemy dalej, wchodzimy tutaj do katedry w Sorrento, piękne malowidła, ciche wnętrze. Następnie docieramy do punktu widokowego, panoramy na morze, na wybrzeże i na zatokę. Miasto jest zawieszone nad klifem, hotele z widokiem, smukłe promenady. Stąd kierujemy się już do portu. To stąd odpływają promy na wyspę Capri, do Amalfi i z powrotem do Neapolu. Ceny promów są zmienne, ale tutaj Wam podam takie orientacyjne, jakie były w marcu. Na Capri w dwie strony to około 40 euro, Amalfi 50, Neapol 30 euro w dwie strony. My do Amalfi ruszymy znacznie taniej, ale to jeszcze nie w tym filmie, więc zasubskrybujcie kanał, żeby film z Amalfi obejrzeć, jak już się pojawi. Powoli wracamy do centrum miasta, widzimy eleganckie rezydencje z ogrodami. Można wejść, rozejrzeć się, nikt tu nie wygoni. Rynek główny, czyli Piazza Tasso i ulice handlowe. Sorrento jest niewielkie, mieszka tu zaledwie 15 tysięcy mieszkańców, chociaż oczywiście podczas sezonu ta liczba bardzo się zwiększa. Centrum naprawdę wygląda świetnie, codzienne życie miesza się tu z turystyką.
Po południu siadamy na naszym balkonie, trochę kupiliśmy tutaj, więc będziemy sobie się kolacjować. Winko już jest na stole, no i te piękne talerze, zobaczcie, właśnie je kupiliśmy za 8 euro za sztukę. Oliwa, lokalne wino, szynka parmeńska, sen, idealne na balkon z widokiem. Tu już znowu podziwiamy miasto, widzimy z oddali wulkan Wezuwiusz, ten majestatyczny, nieodłączny element krajobrazu zatoki. Warto wspomnieć, że pizze, gnocchi i inne typowe dania regionu biorą swoje surowce prosto z tej ziemi wulkanicznej. Wezuwiusz zatem trochę straszy, ale też trochę żywi ten region. W międzyczasie mijamy ogród cytrynowy, piękne miejsce na zdjęcie i chwilę oddechu. A obok tutaj stoisko z limoncello i lokalnymi pamiątkami. W centrum miasta trafiamy na słynną lodziarnię Pasticceria Primavera, słynna ze ścian pokrytych zdjęciami gości, którzy tam byli. Klimat świetny na chwilę relaksu. Wieczorem spacerujemy ponownie. Zobaczcie, tutaj w świetle złotej godziny, promienie słońca, widok na Wezuwiusza, wszystko idealne na Instagrama.
Po 3 dniach w Sorrento jesteśmy znów na stacji. Tutaj tory się kończą, ale dla nas to dopiero początek podróży. Następnym przystankiem będzie właśnie wybrzeże Amalfi, potem Positano i z powrotem do Neapolu. Jeśli ten film się spodobał, zasubskrybuj mój kanał, kliknij dzwoneczek, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami, zostaw łapkę w górę i koniecznie wybierz się kiedyś do Sorrento. To miejsce naprawdę piękne, klimatyczne i romantyczne. Jeżeli szukasz więcej inspiracji z Italii, mam mnóstwo filmów z moich podróży po Włoszech, sprawdź mój kanał. Tymczasem serdecznie Cię pozdrawiam i tradycyjnie udanego urlopu.